Rok temu, gdzieś tam mniej więcej w maju, kupiłem AirPods Pro. No i też oczywiście na kanale pojawiła się jakaś krótka recenzja, a w zasadzie wrażenia na szybko po krótkim używaniu. Natomiast teraz w tym filmie chcę opowiedzieć Wam co nieco o tym, jakie są moje wrażenia i doświadczenia i opinia, jaka jest moja na temat tych bardzo drogich słuchawek bezprzewodowych po roku użytkowania ich. Myślę, że najlepszym wstępem do opowiadania o tych dwóch małych kawałkach plastiku będzie stwierdzenie, że są takie rzeczy w życiu, do których bardzo łatwo się przyzwyczajamy i na co dzień nie doceniamy tego, jak duży wkład w nasze życie, w komfort naszego życia, czy w to, jak dużo czasu oszczędzamy na co dzień, jak dużo, duży wkład takie rzeczy mają, jak prąd, jak internet, tak? To są media, z których korzystamy, gdyby ich nie było, to byłaby masakra, no nasze życie wyglądałoby zupełnie inaczej. No i w moim przypadku w ciągu roku te AirPodsy stały się właśnie czymś takim, jednym z podstawowych narzędzi mojej pracy, jednym z podstawowych elementów mojego codziennego ekwipunku. No i w zasadzie dlatego ja tak naprawdę po roku korzystania dzień w dzień z tych słuchawek jestem do nich przyzwyczajony tak samo jak do tego, że mam dostęp do internetu zawsze i wszędzie, jak do tego, że mam dostęp do prądu i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze, korzystam z nich w pracy. Ja akurat tak się składa, gdzieś tam zarządzam firmą informatyczną, więc moja praca w znacznej mierze sprowadza się szczególnie w tych czasach do korzystania z różnego rodzaju wideokonferencji, do słuchania różnych rzeczy, oglądania, a w trakcie, kiedy no, z nikim nie rozmawiam, no to służą mi do tego, żeby gdzieś tam odciąć się od hałasu naokoło, więc w tym wypadku ta funkcja noise cancelling to jest coś, co jest po prostu super ekstra. No i drugi raz na pewno nie zastanawiałbym się nad tym, czy warto dopłacać do regularnych AirPodsów i kupić te droższe, ale właśnie mieć tą funkcję tak naprawdę pozwalającą gdzieś tam odciąć się od tego, co dzieje się naokoło, szczególnie kiedy na przykład w domu dzieci siedzą, bo szkoły i przedszkola są zamknięte. Jedną z takich cech w AirPodsach, którą doceniam najbardziej, jeżeli chodzi o pracę, jest fakt, że w zasadzie nie mam problemu, żeby cały dzień z tymi słuchawkami na uszach działać, pracować i tak dalej. Nawet jeżeli powoli kończą się baterie, no to zawsze gdzieś tam ten sygnał dźwiękowy przypomina mi o tym, żeby jedną z dwóch słuchawek, nawet w trakcie rozmowy, i to próbowałem tego wiele razy, w trakcie rozmowy po prostu z jednego z uszu taką słuchawkę ukradkiem po prostu wyjmuję, wkładam do etui i za około pięć minut jest ona naładowana na tyle, że mogę spokojnie skorzystać z niej przez kolejną godzinę, a w międzyczasie podładować tą drugą. I to jest taki banał, ale to działa tak świetnie, że no nie miałem nigdy takiej sytuacji, żeby nawet jeżeli one już mają niski poziom baterii, żeby nie udało mi się dociągnąć jeszcze godzinę, dwie czy trzy w normalnej pracy, tylko po prostu momentami z jedną słuchawką. Tyle o pracy, a jeżeli chodzi o wykorzystanie AirPodsów w domowym zaciszu, no to przede wszystkim fakt posiadania bezprzewodowych słuchawek, których nie muszą być oczywiście to AirPodsy, sprawia, że podstawowe czynności, jak na przykład robienie czegoś w kuchni, sprzątanie bez kabli wiszących, plątających się gdziekolwiek, jest świetną sprawą. Dla mnie na przykład AirPodsy okazały się o tyle fajną jeszcze tutaj rzeczą, że często sobie postawię gdzieś telefon albo tablet w jednym pomieszczeniu, no i idę gdzieś coś poszukać do drugiego pokoju, do kuchni, do łazienki i tak dalej. No i w zasadzie w moim domu, który ma dość grube ściany z grubej, dużej cegły, zasięg jest bardzo dobry i nawet zdarza się, że przez dwa pomieszczenia, czyli dwie ściany dalej, nadal ten zasięg jest łapany, a nawet zdarza się, że schodzę gdzieś tam do piwnicy po coś albo jakieś śmieci wyrzucić i te AirPodsy świetnie łapią zasięg iPada czy iPhone'a, który gdzieś tam w domu sobie leży na jakimś stole czy na blacie. Oczywiście tryb noise cancelling, czyli redukcji hałasu, jest świetny, jeżeli chcecie się odciąć przykładowo od wrzeszczących dzieci czy drugiej części rodziny oglądającej na przykład coś w telewizji. Jest to świetna sprawa. Natomiast oczywiście na same domowe wykorzystanie no, AirPodsy Pro, umówmy się, to, to nie jest jakiś mega argument, że, że można nie słyszeć żony i wydawać na to tam tysiaka. Natomiast tam, gdzie te AirPodsy sprawdzają się świetnie, a nie spodziewałem się, że tak będzie, to jest wszelka praca terenowa, tak to nazwijmy, tak? Ja się staram prowadzić jakiś tam w miarę aktywny tryb życia, więc przykładowo, jeżeli idę na spacer albo pobiegać, często AirPodsy zakładam na uszy. No i przykładowo w momencie, kiedy podążam taką ścieżką rowerową w mojej okolicy, w, na, wzdłuż której jest po prostu bardzo duży ruch, jeżdżą tiry, autobusy, jest bardzo głośno, to tutaj redukcja hałasu działa rewelacyjnie, po prostu o wiele przyjemniej ta aktywność fizyczna przebiega, jeżeli te kilkaset metrów, w trakcie których poruszam się wzdłuż tej super głośnej, ruchliwej ulicy, to po prostu jest to o wiele bardziej przyjemne. Z drugiej strony, kiedy na przykład jadę na rowerze i wiem, że odcinanie się od środowiska to byłaby po prostu murowana tragedia, no to mogę włączyć ten tryb transparentny. No i wtedy szczególnie samochody, które gdzieś tam od tyłu na przykład się zbliżają, słyszę tak samo wyraźnie, jakby tych słuchawek w ogóle w moich uszach nie było i to jest też świetna sprawa. Podsumowując, czy warto wydawać już teraz dziewięćset złotych, bo po W momencie premiery kosztowały jakoś tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Dla mnie, czyli dla takiej osoby, która korzysta z nich codziennie wiele godzin, oczywiście tak. Przez ten rok, odkąd zakupiłem moje AirPodsy, no nie zauważyłem żadnego ubytku, jeżeli chodzi o działanie na baterii i o to, czy wystarcza w ogóle mi tej pojemności baterii na cały dzień, bo wystarcza mi zawsze. Ładuję je na bezprzewodowej ładowarce takiej zwykłej lampy z Ikei, więc tak naprawdę obsługa ich jest banalnie prosta i świetnie wpasowana w ten tryb życia, który ja prowadzę. Jeżeli miałbym powiedzieć jakąś puentę, to myślę, że jeżeli przykładowo zastanawiasz się, czy kupić najlepszego, najnowszego iPhone'a, iPhone'a z dużym ekranem, czy na przykład tańszy model, starszy, z mniejszym ekranem, ale do tego zostawić sobie budżet na AirPodsy, no ja zdecydowanie w ciemno brałbym tańszego iPhone'a, ale za to z AirPodsami, bo po prostu z tym, w tym zestawie zdziałasz dużo więcej pod każdym względem, czy to służbowo, biznesowo, czy prywatnie, czy rozrywkowo. AirPodsy, myślę, że to jest duży wydatek, może zaboleć naszą kieszeń, ale po roku czy po dwóch latach użytkowania myślę, że nikt nie będzie miał wątpliwości, że to wydanie tych de facto kilku złotych dziennie na korzystanie z czegoś takiego, co masz na sobie przez kilka godzin przynajmniej, no po prostu się spina z każdej strony. Okej, no to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś komentarze, no to jestem do dyspozycji w komentarzach, oczywiście pod filmem. Hej!